Przymierzam ultra grzeczne stylówki. Potrafię
To nie jest grzeczna stylówka.
się ubrać seksownie, ale potrafię tak samo ubrać się mega grzecznie i stylowo. Pierwsza stylówka. Część rzeczy możecie kojarzyć z
W którym momencie to jest grzeczna stylówka, stary? Przecież chłopaki teraz kurwa na tym TikToku walą konika kurwa do tej kusej spódniczki, jakby tak troszkę delikatnie podnieść i to mm, zakotwiczyć. Tak myślą chłopaki na TikToku. Tak.
z Get Ready With Me na przebraną imprezę, bo to jest ten sweter i ta koszula. No ale tutaj mamy piękne burgundowe buty, one są przecudne w ogóle. Są takie spódnice, spodenki, jest mega wygodnie, wszystko zasłonięte, turbo grzecznie. No i takie okularki. Słuchajcie, bo sztuką jest ubrać się grzecznie, ale nie za grzecznie, tak? Dlatego trochę tutaj
Natalia, kurwa. No nie no. Oglądamy, nie podwalamy, widzowie.
skóry. Ja w ogóle kocham długie spódnice, pewnie już wiecie. Długa, skórzana spódnica, do tego taka świecąca koszula. Buty również są wysokie, żeby były takim trochę przedłużeniem tej spódnicy. Do biura.
Mi się ta spódnica nie podoba.
No jak znalazł. Tutaj mam taki garniturowy komplet. Bardzo luźne spodnie, które się dostosowują do figury. Krótka marynarka.
Nie no, taki, taki outfit to mi się kojarzy z jakąś sekretarką, którą szef r***a na ksero, nie?
Ja sobie założyłam pod tą marynarkę takie body, bo w tych marynarkach lubi tutaj wszystko wyskakiwać, więc dla komfortu ja zawsze zakładam cokolwiek, nawet stanik wystarczy. Bardzo ładny, klasyczny, tak naprawdę na każdą okazję. Ja wiem, co powiecie, miało być grzecznie, a wyszło jak zawsze.
No to wygląda, jakbyś się miała w parku rozbierać przed przechodźcami.
Trochę prawdy w tym jest, no ale słuchajcie, jakby co ma być zakryte, to jest zakryte i bardzo elegancko. Ja zaczęłam bardzo. No gdybym była trochę wyższa i większa, to uważam, że ten komplet kowbojki. Ja lubię kowbojki nosić takich bufiastych rzeczy.
Siema. No i co tam? Jakieś piwko, coś? A, wyszedłem z domu, bo kurwia mnie kobieta. Gada cały czas. I też idę, idę do żabki. Patrzę, czy nie idzie za mną, bo ona jest jebnięta, człowieku. Kurwa, będzie wyzwania, gdzie jesteś, gdzie? Ona jest nienormalna. Mi każe do roboty, nie? Bo ja dopiero co wróciłem z Niemiec. Jakieś pół roku temu, nie? A, co tam zarobiłem. Kasa się skończyła. Potrzebnie się wjebałem w tego golfa. Sprzedałem. Siema. Skąd tu człowiek ma mieć, wiesz, jakieś, jakieś w ogóle chęci do czegokolwiek, kurwa. A ja to ci powiem tak, wszystkie są takie same, tak jest zupełnie inna. Pierdoli, że stoję pod sklepem i żebym mniej pił. No ty.
Czekaliście, aż ten karton mnie uderzy. Ja jestem Candy, a to moje oficjalne zgłoszenie do twoje pięć minut.
Przecież na nią zwołtowali tylko dlatego, że do niej konia walą.
Zgłoszenie do twoje pięć minut.
Yo, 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 yo. Wszystko zrobi, żeby wygrać ta pała. Specjalnie dał mi mikrofon, kurwa, który nie działa. To jest proste, sprawdzaj, ziomix. Muszę pierdolić dzieciakowi. Mi freestyle nie wychodzi. Na scenie pięć tysięcy kurewko dostałem za rozstawienie. Napierdalam, kurwa, ziomuś, raczej. Ty, kurwo, zgarnąłem twoją wypłatę. Napierdalam, sprawdzaj, kurwa, dalej. Ja już, kurwo, we freestylu swoje wygrałem. To jest proste, wersy są tłuste. Mały dzieciak, co ty robisz? Bonus jest na przepustce. Kurwa mać, to jest dobre. Zapierdalaj, spędzać święta z ojcem. Kurwa mać, wchodzę na pętlę, tylko mój penis będzie twoim prezentem. Dobrze, rozkminka, on przyjmie dzisiaj bomby, dała za to choinka. Jakaś dziwka, to jest tłuste. Jak się zestram, to będziesz miał Scooby chrupkę. Wow. Kurwa łajzo, wszystko by wyszło, gdyby nie ten bachor. Ja pierdolę, kurwa ziomek, ja ci pierdolę, bo jestem bachorem. Kurwa mać, jestem leszczem, ja złotym dzieckiem, ty złotym deszczem.
Czuję się opuszczona, kiedy idziesz grać z kolegami i nie
Nie, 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 nie! Zaraz
Ale, ale mnie to f***ło, nie?
Ale się wkur...
Ona się czuje opuszczona, jak chłop idzie sobie pograć kurwa, trzy godziny w komputer.
Tak, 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 Tak,
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, no przecież to jest abstrakcja jakaś p***ona.
godzin?
Tak.
I nie za... Czuję się
Ja kurwa, od razu bym ją odstawił do tego Legionowa, czy skąd ona tam kurwa jest, nie?
Jak o tym jej powiemy? Przecież ona nie przeżyje. Załatwię to, poczekaj. Córa, co robisz? Rysuję naszą rodzinkę. Mm. Pieska zetrzyj. Jak o tym jej powiemy? Przecież ona nie przeżyje.
Hey, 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 hey!
Shut the f up, bitch.
Okay, sorry. No, I'm kidding! F you, dude! I just said hello and this is what you say to me? F you. Hey! Ben! Hey, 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 hey!
Proszę, proszę poprosić siostrę, żeby wyszła z pokoju.
To nie siostra, tylko narzeczona.
Wtedy zobaczyłem ich pierwszy raz.
Nie chodzili do pracy, nie spali w nocy. Mieli pieniądze, kur... samochody. Mogli lać się tak często jak chcieli i nikt im nie mógł nic zrobić.
To gangsterzy.
Gangsterzy. Wtedy zobaczyłem ich pierwszy raz.
Pan wie, ile grozi panu za zlecenie zabójstwa w kodeksie karnym?
Dożywocie?
Nie, od trzech lat do piętnastu lat. A wie pan, ile panu grozi, gdyby dzisiaj pan został jako dziennikarz prezesem Radia Z e, i okazałoby się, że na przykład nietrafiona inwestycja w nowy budynek, w nowe studio e, naraża Radio Z na pięć milionów złotych straty. Ile panu grozi?
Podejrzewam, że więcej.
Tak, grozi panu dwadzieścia lat więzienia. Więc jeżeli zlecenie zabójstwa jest e, zagrożone sankcją e, znacznie niższą niż ryzyko biznesowe, na które niekoniecznie miał pan wpływ, bo tą decyzję inwestycyjną mógł podjąć pana poprzednik.
Powiedz mi, a ty gdzie byś zabrała chłopaka na pierwszą randkę?
Ja na pierwszą randkę nie zabrała, bo to chłopak ma się zabrać na pierwszą randkę.
No to chyba rozjebana jesteś jakaś, dlaczego?
No bo tak.
No a co, no bo tak.
Rola, to
No, a co, a co rola chłopaka, kurwa?
To, to
No to twoją rolą jest posprzątać w chacie i ugotować.
No jak będę czyjąś żoną kiedyś, to będę dbała o czystość w domu, więc...
Ale to co, to zanim będziesz żoną, to to w chuj czasu, to co, ma wszystko zapierdalać, żebyś ty kiedyś posprzątała?
Nie.
No to jak chłopak cię bierze na pierwszą randkę, to twoim obowiązkiem jest mu wynagrodzić to, że poświęcił czas i pieniądze i mu opierdolić pałę.
Mm, tak, na pewno.
No to, no to, no to kurwa, no twoim tokiem rozumowania tak to działa.
No, dlaczego nie masz dziewczyny?
No nie mam. Powiedz mi, a ty gdzie byś zabrała chłopaka na...
Miałeś taki czas, że nie chciało ci się robić stand-upu i robiłeś go tylko dla kasy. Prawda czy nieprawda?
Był taki moment, no. Jak zrobiłem ile można i wypuściłem go do sieci, to to było w październiku, jak wypuściłem to do sieci, a skończyłem jeździć we wrześniu i od razu zacząłem, jakby w listopadzie ruszyła sprzedaż na nową trasę, mimo że ja nie miałem programu. Stwierdziłem, że jestem tak zajebisty, że napiszę ten program i od stycznia już jest jazda. No i jakby bilety sprzedane, wszystko super. No i ja jadę i mam materiał, który testowałem i który wydawał się być dobry. Pierwsze miasta mi pokazały, że jednak nie jest taki dobry. I siedzieliśmy, gdzieś się zamknęliśmy z chłopakami, nawet gdzieś na Podkarpaciu w jakiejś takiej, miałem wrażenie, że gram w Wiedźmina, po prostu taka bagna, nie? Siedzieliśmy i pisaliśmy rzeczy. Miałem dużą presję, nie? Bo wszyscy za- zaczęli przychodzić na, po takim programie, a ja mam, ja mam po prostu coś takiego, nie? Więc ostatecznie udało mi się napisać przystępny materiał i jego się ogląda, uważam, okej, ale nie dlatego, że on jest dobrze napisany, tylko dlatego, że, że ja umiem to robić. Komentarze są różne, ja w ogóle tego programu nawet nie chciałem, mówię o programie, panie Mateuszu, nie chciałem nawet do sieci wrzucać, to mówię szczerze, bo, bo nie, nie byłem z niego zadowolony i kojarzył mi się właśnie z taką mordęgą, nie? Fajna kasa, ale no nie, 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 nie kręci mnie to. I musiałem sobie zrobić długą przerwę.
Miałeś
<laughs> Eee.
W ogóle, panie Jacku, ja niegdyś kupiłem reedycję e-sportu. Ciekawa historia, nie mam.
Reedycję Żuroma, gdzie było disco polo.
Bez kitu, no tam jak, ale to był, to był jakiś psikus.
Andrzej Żuromski, Andrzej, Andrzej Żuromski, nie, taki doświadczony wydawca, tak zrobił wydanie reedycji mojej płyty, do której miał prawa, że y, wyszła, y, po prostu pomylili, wiesz, tampon jest sport, a nagranie jest jakiś składanki disco polo.
Czyli ty to znasz. I my to odpalamy.
I to poszło na Empik i w ogóle nawet nikt się nie zajmował, żeby jakąś wymianę czy coś.
To było disco, czy tam jakaś muzyka ludowa, jakaś coś dziwnego.
Ja nie wiem, ja tego nie, ja tego nie słyszałem, no ale to słyszałem.
A czyli...
Jak widzicie, Piotrek lubi się przebierać za różne postacie. Dzisiaj się przebrał za człowieka, który się wykąpał. Pierwszy raz widzę tak dobrze ubrany brud, no. Piotrek ostatnio zaczął dużo się modlić, bo się dowiedział, że po śmierci może trafić do czyśćca. Piotrek ruszył w podróż dookoła świata. Ja go zapytałem, jak on to rozplanował, bo to jest potężne przedsięwzięcie. I słuchajcie, on wyjął globus i pokazywał mi palcem, że kierował się cały czas w prawo. W tym roku chce ponownie okrążyć świat, tym razem w lewo. Chce odwiedzić nowe miejsca, no. Kasia Piasecka. Kasia Piasecka nosi okulary zerówki. Lekarz jej powiedział, że są dobrze dobrane. Ale ona nosi okulary zerówki po to, żeby lepiej widzieć, co traci, gdy odprowadza cudze dzieci wzrokiem do przedszkola.
Ja p***ole.
Co ciekawe, wada wzroku to jedyna wada, jakiej Kaśka nie ma.
Ja.
Ona w ogóle zaczęła palić papierosy, bo myślała, że to dziecko z paczki jest gratis.
<laughs>
Wiecie, jak Kaśka zmywa makijaż? Kasia ma tak oszpecony ryj, że Popek myślał, że to jego fanka. No.
Ja pierdolę.
Popek to w ogóle wygląda jak płatna skórka do Fortnite. Że jakby był twarzą krzyżówek, to tam nikt by nie rysował po nich. Tam już nie ma miejsca, no. W sensie on jest takim narkomanem, że jego rak miał przerzuty z Kolumbii.
<laughs>
Jego dziecko w ogóle też ma sznyty, tylko że na czole. Po prostu odhacza dni spędzone z tatą. Popek jest znany z projektu Firma, który upadł podobnie jak jego poprzedni projekt Szkoła. Piasecka nie zna praw natury, Popek prawa karnego, a Socha autorskiego.
Ale co do afer, możemy wrócić do afery twojej i twojego kolegi serdecznego Jasia.
Jakiej nie ma żadnej afery.
To? A nie nazwiesz tego kurwa aferą?
To jest driftobus.
Gdzie?
Dobra, poczekaj, bo powiem coś najśmieszniejszego. To kosztowało siedemdziesiąt tysięcy.
Właśnie.
A z której, z której strony? No bo dobra, dobra. Bo może, Bo może...
Chyba, że to jest skórzane fotele w środku.
Poczekaj, poczekaj, pop the hood. Pop the hood. Nie, czy da się to otworzyć?
Tutaj. No nie, ja się nie zamontował zamka, albo zamontował go na stałe. Te kluczyki to chyba dał mi dla jaju, bo to do niczego nie służy.
Nie, nie, do, chodź, ja ci pokażę. Chodź.
Służy, działają.
Chodź, pokażę ci, gdzie jest skrzynia biegów. I co jest?
Tylko silnik do tyłu już można jechać.
Jak mam być szczery, to chyba nie jest najlepsze miejsce dla skrzyni biegów.
Ja pierdolę. Może twoja jakaś.
Nie wiem, ale nadaje się do...
Nie, ona ma Julka.
Zobacz, jakie mam lampy.
O, hamulce.
Wszystko jest. On nie wziął tyle pieniędzy za to.
Centralny jest. Chodź, bo, bo wy też nie rozumiecie, że jest dużo części. Chodź, tu jest zderzak.
O.
No, tu są progi. Tu jakiś... Zrobimy tak. Y, piętnaście tysięcy lajków i mi skończysz samochód.
Ale ty za to płacisz.
Tak.
Dobra.
Mamy to.
<laughs> okay. Dobra, to... Ale co do...
dwadzieścia ciekawostek o mnie. Mam.
Ja pierdolę. Dziękuję bardzo za transmisję. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa.